Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj w innej scenerii postanowiłem opuścić studio i nagrać Wam... Hmm, tutaj trochę mikrofon. Nagrać Wam recenzję w takim chilloucie w pokoju. Mianowicie dzisiaj będzie oczywiście fajka wodna, a smak cola iced shisha jellies, czyli żel do fajki wodnej. Dostajemy go w takiej folijce, szczelnie zamknięty. Ehm, warto zaopatrzyć się w takie pudełeczko, żeby go sobie przelać, przesypać, jakkolwiek to mam nazwać. No a w zapachu. Nie, tutaj nie będzie pachniało. Ha, ha, ha. Mm. W zapachu czuć świetny aromat żelek Haribo. Jest naprawdę w porządku. Bardzo słodki, bardzo intensywny zapach. Nie czuć tutaj żadnej chemii, tak jak czuć na przykład w jakichś liquidach o smaku coli. Jest naprawdę przyjemny, delikatnie kwaskowaty aromat coli, o ile cola może być kwaskowata. E, dobra, na czym palę? Wapuję, tak naprawdę tutaj też wapuję. E, nowa, gwintowana fajeczka, to przyszła ode mnie producenta Iced Shisha Jellies. E, wąż, Kaja, Ager, Teddy, woda w dzbanie, dwie warstwy folii, e, cybuch Vortex, dwa, dwie samorozpałki Sexa, bo nie chciało mi się rozpalać kokosów, no ale będę musiał dopalić sobie jeszcze jeden węgiel, bo to jest trochę słabe. No ale zobaczmy. Jak widzicie, fajeczka już dobrze się rozpaliła. No i w smaczku W porównaniu do banana, który recenzowałem poprzednio, jest po prostu niebo a ziemia. Jest naprawdę świetny, słodki smaczek. E, nie gryzie, nie czuć tutaj żadnych zbędnych aromatów, żadnej chemii. E, po prostu czuć e, żelki o smaku coli, choć raczej bym się skłonił e, do coli. <coughs> Coca-Coli odgazowanej. Jest naprawdę fajny, fajny smaczek, no nie ma się do czego naprawdę przyczepić.
No, I'm not a writer.
Oczywiście cały czas można trzymać pod kominem, bo to lubi, ten żel lubi temperaturę. On się tam nie przypali, bo to tylko odparujemy. Na koniec zostanie taki kisielek. Eee, no ale ten produkt, ta cola od Iced Shisha Jellies dostaje ode mnie e, szóstkę. Szóstkę dostaje, bo naprawdę jest świetny. Mm, jest bardzo słodziutki, jest, powiem, że delikatnie orzeźwiający. Jeśli miałbym lodową końcówkę do węża, myślę, żeby by to naprawdę była miazga. No aktualnie nie mam, ale mieć będę niedługo. Mm, więc może również przetestuję jeszcze raz to. No ale podsumowując, bardzo fajny, bardzo słodki smaczek. Idealnie odwzorowany od odgazowanej coli. Jeśli ktoś nie lubi odgazowanej coli, to i tak może spróbować go, bo on jest naprawdę bardzo fajny, bardzo smaczny. Eee, no. No i tyle mogę wam powiedzieć. Jeszcze chmurkę puszczę. Jest naprawdę super. Pozdrawiam was serdecznie, zapraszam oczywiście na fanpage'a, e, na YouTube'a, do lajków, et cetera, et cetera. Trzymajcie się, pozdro, siema.
No, I'm not a writer.
Okay.